Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Wróciłam i będę się brała do roboty, można powiedzieć. A więc przywiozłam sobie troszeczkę produktów z Polski i z tych produktów będę chciała sobie ugotować dla Was oczywiście parę nowych przepisów, których jeszcze nie mam na moim kanale i możliwe, że Wam się coś przyda. Ponieważ jest lato, zupka latem jak najbardziej wskazana. I niektóre produkty, które tutaj będę miała, można obecnie sobie kupić świeże na rynku albo od rodziny. Oczywiście Szczecinek będzie się powtarzał w moich następnych na pewno dwóch, trzech filmikach, ponieważ byłam tam prawie 2 tygodnie. Tak jak już wspomniałam, mama się rozchorowała, mamie idzie już lepiej, mnie również, ponieważ mnie dopadła grypa. No i tak się jakoś kurowałam parę dni, miałam gorączkę, ale już mi jest lepiej, wróciłam i mam nadzieję, że będę mogła Wam teraz coś fajnego nagrać i wstawię Wam. Dzisiaj chciałam Wam pokazać zupę szczawiową, a więc tą zupę Wam powiem, że możliwe, że młodzież tej zupy nie zna. Moje dzieci również tej zupy nie znają, ponieważ ja nie mogłam dostać tutaj tego szczawiu. A że byłam u siostry i siostra miała szczaw na ogrodzie, więc postanowiłam, że jej troszeczkę podkradnę, <laughs> ale żartuję, dobrowolnie siostra mi dała i chciałabym dzisiaj Wam ugotować zupę szczawiową, po mojemu można powiedzieć. Moje zupy wszystkie są treściwe, a więc i ta zupka będzie troszeczkę treściwa. Zrobię na kurczaku, na jednym udzie z kurczaka, żeby Wam pokazać, że też taka zupka wyjdzie i będzie smakowała. Możecie dać więcej mięsa, czyli 2 uda, udo i skrzydełko. Możecie sobie dowolnie włożyć jakiś kawałeczek mięsa. Gotujecie najpierw sobie wywar, a później dajecie te wszystkie dodatki, żeby ta zupa była smaczna, ponieważ szczaw jest bardzo kwaśny, a więc jak dacie za dużo tego szczawiu, może być za kwaśna zupa dla tych, którzy zaczynają, czy próbują, czy pierwszy raz jedzą taką zupę. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Jestem u siostry. Jutro wyjeżdżam. Ona powiedziała, że mi da szczawiu, bo ja szukam szczaw, ponieważ chciałam zrobić Wam zupę szczawiową. I siostra powiedziała, że ma i mnie poczęstuje. I już ma młodą fasolkę szparagową.
Popatrzymy.
No, <laughs> oczywiście i będę miała dwie zupki właśnie, za jednym zasiadem, można powiedzieć. A więc mam nadzieję, że się na kanale wszystko uda. Ugotuję Wam, pokażę Wam moją opcję, moje zupki po prostu. A więc Myślę,
A jeszcze mogę marcheweczki, pietruszeczki i poreczki, selereczki, takie swoje, swoje.
to jest, ale właśnie szczawiu to już bardzo długo szczaw szukam, szczawiu nie ma, a więc mam nadzieję, że pokradnę siostry i uda mi się ugotować dla was pyszną zupkę.
To zbieramy. Dam ci bez kradzieży.
<laughs> Ja wiem o tym.
Dam ci bez kradzieży.
A więc idziemy teraz na szaberek, można powiedzieć, i postaram się wam zrobić właśnie tą zupkę. Proszę zobaczyć, mamy szczaw.
O, to jest szczaw.
I tak wygląda szczaw. I oczywiście jak się szczaw ugryzie, jest kwaśny, żebyście wiedzieli, że to nie szpinak, ale kwaśny szczaw. Ja sobie teraz ten szczaw ugryzę.
No.
Kwaśny.
<laughs>
<laughs> Jakie kwaśny bardzo, ale będzie dobra, pyszna zupa szczawiowa, mam nadzieję. Włączam zimną wodę i wkładam jedno udko z kurczaka na 2 litry zupy. Jej będzie więcej, ponieważ jak się wrzuci te wszystkie składniki, troszeczkę się podniesie. 2 litry wody, ale proszę zobaczyć, ja mam większy garnek i ja kocham gotować w większych pojemnikach czy większych garnkach. Nie lubię, jak mi się coś tam wylewa czy podnosi, wtedy nie wiem, co zrobić, a więc ja gotuję zawsze w większym garnku. I teraz tak, robimy rosół najpierw i wszystkie składniki co do rosołu, czyli cebula, pietruszkę tą później sobie troszeczkę starkuję, żeby mi się szybciej ugotowała, ale tutaj proszę zobaczyć, obskrobałam pietruszkę i te kawałki marchewki małe wrzucę i później jedną większą też starkuję po pół godzince, żeby ta zupa była bardziej kolorowa, bo to tutaj jak się wygotuje, zblednie, to nie będzie tak ładnie wyglądało, tak będzie kolorowo. I proszę zobaczyć, kawałeczek selera, trochę pietruszki i proszę zobaczyć, jeszcze kawałeczek lubczyka mam, a więc daję kawałek lubczyka. Daję już łyżeczkę soli, z pół łyżeczki pieprzu czarnego i to musi mi się zagotować. Jak się zagotuje, nastawiam na pół godziny. W międzyczasie obiorę sobie ze 3-4 ziemniaki większe. Z pół kilograma musi być. Umyję sobie szczaw, posiekam i ugotuję ze 3 jajka. Proszę zobaczyć, nastawiłam 4 jajka. Wy możecie sobie nastawić 2, 3, możecie również 4. I teraz zaczynam i proszę zobaczyć, tutaj obrałam 4-5 ziemniaków. To było pół kilograma ziemniaków, a więc po obraniu 300-400 gram ziemniaków musicie mieć, bo wtedy się najecie tą zupą. Chyba że robicie osobno zupę i osobno ziemniaki. To wtedy sobie wybieracie, co chcecie. Tylko że wtedy tą zupę się robi troszeczkę inaczej, nie? A więc ja robię teraz zupę szczawiową z ziemniakami, z marchewką, z pietruszką, z tymi warzywami, co się daje w sumie do rosołu. I teraz zaczynam tarkować już pietruszkę. I teraz marchewkę, również na grubym sicie. I zaraz to wrzucę razem z ziemniakami. Ziemniaki oczywiście teraz sobie pokroję na drobną kostkę. I jak się tutaj podgotuje z 20 minut, pół godzinki, zależy jakie mięso macie. Kurczaka najszybciej, 15-20 minut już możemy wrzucać, a więc kurczak jest bardzo wdzięczny. I obojętnie co weźmiecie, czy skrzydełko, czy udko, czy pierś z kurczaka, a więc bardzo szybko idzie zrobić. I teraz mija prawie pół godzinki, wrzucam te moje warzywa, czyli ziemniaki, marchewka i pietruszka. Korzeń oczywiście. I nastawię teraz sobie na 35 minut, ponieważ ziemniaki muszą się dłużej gotować, jak już wspomniałam. Po zagotowaniu tylko zmniejszę. I tutaj mam około 200 gram tego liścia. Jeżeli byście brali z puszki, to musicie sami sobie uregulować, czy pół słoika, czy cały słoik. Ja myślę, że ono możliwe, że tam jest jeszcze octem zakwaszane. Jeżeli by Wam tutaj było za mało kwaśne, to dajcie z łyżeczkę czy łyżkę octu winnego. Jak kroimy te liście? A więc jak chcecie, czy bardzo drobno, czy grubiej. I proszę zobaczyć, tak to już wygląda i to sobie czeka. I na koniec, proszę Państwa, damy jeszcze ząbek przekrojony czosnku. Będzie miało jeszcze bardziej wyrazisty smak, fajny smak i troszeczkę masła nie zaszkodzi, a więc nie bójmy się. Czas mija. Patrzę na kurczaka, a więc jest mięso już dosyć miękkie i wyciągam. Obiorę zaraz to mięso, poporcjuję i wrzucę z powrotem. Ciągnę te długie łodygi.
Tak to już wygląda. Jeszcze kawałek pietruszki, marchewki. Tak to już wygląda ta zupa. Teraz już do tej zupy wrzucam szczaw. Tak wygląda. I to musi się parę minut tylko pogotować. Śmietanę i doprawiamy. Czyli z łyżeczka czubrycy. Tu już jest papryka w środku. Możemy dać również naszego pieprzu ziołowego z pół łyżeczki, bo ta zupa musi smakować. Zupka już jest gotowa, a więc rozdrobnię tylko i wyłącznie to mięso z kurczaka i wrzucę tutaj. I teraz wrzucam już to mięso tego kurczaka, udo, a wy możecie sobie wziąć, co sobie życzycie, jakie chcecie mięso, jakie lubicie, jakie możecie gotować, a więc jak najbardziej. Tyle, że jeżeli weźmiecie wieprzowe albo wołowe, musicie czas gotowania zwiększyć o na pewno pół godzinki, ponieważ teraz jak wrzucicie już ten szczaw, to ze 3-4 minutki i zupa gotowa. Teraz oczywiście jeszcze raz smakuję, czyli próbuję. Powiedziałabym, że super, ale brakuje soli jeszcze, a więc niestety moja sól jest taka łagodna, że po co ją kupuję, ale niby zdrowa, himalajska. I jeszcze troszeczkę pieprzu. Komu było mało, możecie dać kawałeczek kiełbasy, wrzucić, zagotować, że się zagrzała. Będzie fajna wkładka do zupy. Będzie fajna zupa szczawiowa z wkładką taką jeszcze dodatkową, można powiedzieć. Próbuję jeszcze raz. I teraz Wam powiem tak. Taką zupę można już serwować. Smaczna, lekko pikantna, słona, ale nie przesłona i oczywiście kwaśna, nie zakwaśna. I taka ma być. Teraz mogę Wam powiedzieć, zupa gotowa. Dziękuję Wam bardzo za to, że mnie oglądacie. Dziękuję za łapki, za suby.
Zapraszam do zrobienia. Sezon się zaczął na szczaw, a nawet jeżeli nie macie świeżego, to jak najbardziej gotowany. A więc na taką zupę 2 litry wody miałam, około 350-400, nawet do 500 gram liści szczawiu musicie mieć. 100 ml śmietany słodkiej dałam i łyżka masła. I teraz już daję jajeczko na porcję. I proszę zobaczyć, co wrzuciłam ja jeszcze. Nie obawiajcie się, naprawdę nie obawiajcie się. Będzie zupka smaczna. Nawet szczawiowa przyjmie kawałeczek kiełbaski. Troszkę mięsa. Będzie naprawdę smaczniejsza. I Wam powiem, osoba pracująca nie pogardzi taką pyszną zupką i się naje. I to jest najważniejsze, przynajmniej dla mnie. Tak wygląda ta zupka, przybliżę zaraz i wkrótce już na moim kanale. Dziękuję Wam bardzo. Do widzenia.